Młodzież gimnazjalna kończy swoją zdobywanie wiedzy historycznej na roku 1918. Równocześnie gimnazjum to jest ostatni okres obowiązkowej nauki. Część z młodzieży nie będzie tej kontynuowała. Co za tym idzie, ta ich wiedza będzie pozbawiona tego, co zachodzi na współczesność. To bardzo zły pomysł. Jest to nauka blokowa, przedmiot będzie się nazywał Historia i społeczeństwo. Historia to jest tak jak matematyka, nauka logiczna. To jest ciąg następujących po sobie wydarzeń. Jedno wydarzenie wynika z drugiego. Zrozumieć historię, ucząc się na przykład tylko i wyłącznie o władcach albo tylko i wyłącznie o bitwach, które miały miejsce, bo takie są bloki programowe. Jeden z bloków to w ogóle ma temat mężczyzna i kobieta. Na dodatek dodam, że historycy do dnia dzisiejszego nie dostali programu. Oni wiedzą, jakie są tytuły bloków, ale co się pod danym tytułem kryje, jakie mają być podręczniki, tego wszystkiego nie wiedzą. Program historii, nauczania historii został tak naprawdę zniszczony w momencie wprowadzania gimnazjum, ponieważ 3 lata w szkole średniej jest za mało. Zamknięcie nauczania tutaj w gimnazjum 3 lata i no, wszędzie jest wyrywkowo. I w gimnazjum, i w szkole średniej.
Tak naprawdę my nie protestujemy przeciwko czemuś, a w obronie. W obronie naszej tożsamości narodowej, która jest zagrożona w szkołach ponadgimnazjalnych.
W szkole średniej, a więc w momencie, kiedy umysł analityczny młodzieży jest taki bardzo już istotny, kiedy młodzież potrafi dyskutować, wyciągać wnioski, zadawać bardzo ciekawe pytania, historia ogranicza się tak naprawdę do pierwszego roku. Do pierwszego roku klasy licealnej. Później mamy bloki tematyczne. Jeżeli mamy kształtować obywateli świadomych, obywateli, którzy będą na wyborach dokonywali świadomych wyborów, którzy będą dokonywali świadomych wyborów także w swoim życiu osobistym, czy pozostać w swojej ojczyźnie, czy wyjechać na emigrację, to musimy dostarczyć im odpowiednią wiedzę. Musimy spowodować, że będą dumni z naszej historii, z naszych dokonań, z naszych bohaterskich czynów, naszych przodków. Michał Odworski, prezes Bydgoskiego Oddziału Stowarzyszenia Koliber.
Witam serdecznie. Spotykamy się dziś tu, aby głośno powiedzieć, że nie zgadzamy się z decyzją wprowadzającą do polskich szkół nową podstawę programową. Wydaje mi się, że ta decyzja została podjęta bez faktycznej konsultacji ze środowiskami, których ona dotyczy. Bez szerszej debaty publicznej przeforsowano te rozwiązania, które według mnie przyniosą więcej negatywnych niż pozytywnych aspektów.
Jako chrześcijanin mam ogromną nadzieję i też tak czuję w sercu, że te zmiany miały według ich twórców wyjść wszystkim uczniom na dobre. Osoby za to odpowiedzialne chciały pewnie poprawić obecny stan rzeczy. Niestety w naszej rzeczywistości te zmiany będą znacząco uderzały w historię jako naukę, która uczy nas pamiętać.
Proszę Państwa, w Europie ścierają się dwa poglądy. Jeden, o którym wspomniał pan Frelichowski, czyli superpaństwo, które ma wyznaczać wspólny kierunek działania, a drugi to konfederacja państw niezależnych, dumnych i dbających o siebie nawzajem, ale przede wszystkim o własny interes także. Proszę Państwa, ja nie będę tutaj wnikać w analizy politologiczne czy też geopolityczne, bo to nie czas i miejsce. Podam jeden fakt, a w zasadzie dwa. Szkolnictwo, które tworzy podwaliny supermocarstwa, jakim ma zostać Unia Europejska, wyzwoliło taką sytuację, że 11 listopada 2011 roku w ramach obrony superpaństwa przed faszystami, w cudzysłowie oczywiście, niemieccy bojówkarze przyjechali z kastetami, pałami i bili Polaków za to, że są Polakami. Nasza ułomna, cokolwiek by o niej nie rzec, edukacja sprawiła, że 15 marca tego roku Polacy pojechali na Węgry. Nie po to, żeby pałować i bić. Pojechali po to, żeby manifestować, że się cieszą, że jest niepodległe państwo Węgry.
Dziecko pyta rodziców najpierw: tato, mamo, co to jest? A potem się pyta: tato, mamo, a skąd to się wzięło? I jak zapyta się, a skąd się wziął ten ratusz, ten pomnik, to rodzic winien sięgnąć pamięcią do historii. Bo kolegium jezuickie, tu był mord hitlerowski. I takie pytania padają w każdym miejscu i w każdym czasie, gdziekolwiek jesteśmy. Na takie pytania trzeba odpowiedzieć. Dlaczego trzeba odpowiedzieć? Dlatego, aby to dziecko, aby ten młody człowiek miał fundament świadomości. Natomiast w przeszłości możemy właśnie z przeszłości wyłowić to, co jest piękne, to, co jest wartościowe, ale też to, co było heroiczne. Padały tutaj słowa, że musimy wiedzieć i o naszych błędach. Historia uczy, bo uczymy się na błędach historii, ale też musimy wiedzieć o naszych sukcesach.
Chcemy się uczyć tego, co polskie, a nie badać garnki babilońskie. Chcemy się uczyć tego, co polskie, a nie badać garnki babilońskie. Chcemy się uczyć tego, co polskie, a nie badać garnki babilońskie. Historia uczy konsekwencji. Historia uczy konsekwencji! Historia uczy konsekwencji! Historia uczy konsekwencji! Raz sierpem, raz młotem. Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę. Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę.